Ale mi się kurwa pici zachciało. Wyjmę se z lodówki Zbyszko trzy pomarańcze. Co jest kurwa, zakrętka spierdala. Już jej teraz kurwa nie znajdę. Jak jej kurwa nie dostanę z powrotem, to nie wiem co zrobię. Co jest kurde, co się tam dzieje? No żeż kurwa mać, gdzie to jest? Witam, czyżbyś znowu oglądał ruskie telenowele? Nie kurwa, próbuję tą zakrętkę złapać. Do tej butelki. Czekaj, mam pomysł, ała. No to teraz przegięłaś, chodź do wujka kurwa. Oj. Ała kurwa, ale boli. Patrz. Mamy ją. O chujów sto. Ale zapierdala. Zaraz ją złapię. Co ty kurwa Karole robisz? Nie oceniaj okładki po książce, właśnie wpadłem na pomysł. Wezmę te łyżki i zamoczę je w konfiturce. Tu se postukam, i tu se postukam, i tu. Ofu, ale obsrane, co ty Zbyszek tam trzymasz? Niech cię to Karol nie obchodzi co tam trzymam. Zagram se w bilarda. Hura, udało się. Ha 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 ha, ale przygłup. Masz, trzymaj. Co jest kurwa? Brawo sąsiad, brawo. O kurwa a, a. Zaraz cię złapię ty zasrana pindo. Mi nie uciekniesz. Zbyszek, co ty kurwa robisz? Zaraz mieszkanie se zrujnujesz. Uspokój się Zbyszek, bo ci wpierdolę. A, a, a. Znowu mi spierdalasz. Co się kurwa dzieje? No i kurwa trop zgubiłem. Gdzie ta zajebana zakrętka? Pewnie do trawy spierdoliła, już jej teraz nie znajdziemy. Kurwa, ale ja mądry jestem. Patrz, trawnik ci skoszę. O kurwa mać. Szyba poszła się pierdolić. I co teraz? Nie wiem, ale zaraz będę wiedział.
Tu jej kurwa nie ma. Czekaj, już wiem, na wylot skubana wyleciała. Powinna być w ogródku. Kurwa, nie ma jej tam, zjebałem. Czekaj, czekaj, jeszcze nie wszystko stracone. Pogramy w tenisa, chyba w golfa, nie pierdol tylko chodź. Patrz, jebnę tu tą bilę, później ją jebnę przeleci na wylot jak nakrętka i powinniśmy ją wtedy znaleźć, a teraz wypierdalaj na tyły. Uwaga, walę. Jest, widzę ją. A więc to tu się chowasz, lafiryndo, zaraz cię dopadnę. No chodź do tatusia. A, a, a. Kurwa, co za chujnia. Teraz na drzewo spierdoliła. A, a, kurwa, puszczam się. No i chuj, teraz na kominie jest. Jaki masz plan? Wbiję ten kołek, później zamontujesz drzewo do tego, a później wyjebię cię na misję Apollo dwadzieścia jeden trzydzieści siedem. Gotowy jestem, odpierdalaj, chyba odpalaj, jeb. A, a, a. Jest kurwa w końcu, mamy ją. Mamy ją nareszcie, patrz. No i zajebiście sąsiad, wisisz mi za tą pomoc flaszkę. Albo nawet dwie. A, a, a kurwa spadam. A, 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 Zbyniu kurwa przepraszam, już nie chcę żadnej flaszki, ratuj mnie. O Jezu Chryste, Panno Najświętsza Karol kurwa trzymaj się tam. A, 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 kurwa a, spadam. Nie mogę na to patrzeć. A, a, a. Kurwa Karol, znowu przez ciebie wszystko się spierdoliło. Nieprawda, to wszystko twoja wina. Gdybyś najpierw nie zgubił tej zakrętki, to by się to wszystko nie wydarzyło. Nigdy jej tu nie znajdziemy. Kurwa, mam pomysł. Patrz. Orzesz ty, to działa, Zbyszek, jesteś geniuszem. Tak to się robi. A je kurwa to.
Co jest? Gdzie ta woda? Ty chuju zajebany, po co my tyle tego szukaliśmy, skoro i tak ta butelka teraz jest pusta.